Cześć moi drodzy, witajcie ponownie. Przychodzę do Was dzisiaj z szybciutką demonstracją bardzo taniego produktu, który bardzo mi się spodobał ostatnio. Jest to taka kredka do brwi z Bell. Ja ją kupiłam w Biedronce, dałam za nią około dziesięć dwanaście złotych i tam jest ona właśnie dostępna. Nie wiem, czy Bell przypadkiem nie ma innych kosmetyków właśnie w Biedronce, a innych w innych drogeriach, więc na sto procent ona jest dostępna właśnie w Biedronce za około dwanaście złotych, także nie są to duże pieniądze, a jest to naprawdę bardzo fajny produkt, godny polecenia, dlatego Wam go dzisiaj przedstawiam. Nazywa się dokładnie wosk do brwi w kredce. Ja mam go w numerze zero jeden, czyli w tym najjaśniejszym, i to jest nazwa blondynka, dla blondynek. Kolor jest naprawdę świetny, ale to za chwileczkę Wam pokażę. Jest to taka kredeczka, która właśnie jest w formule takiego wosku. Czyli to nie jest zwykły taki ołówek dość tępy, ale właśnie wosk zabarwiony. Natomiast nie jest to zabarwione aż tak bardzo, że przerysujemy sobie brwi i zrobimy je bardzo mocne. Naprawdę możemy tutaj stopniować efekt, szczególnie przy tej właśnie, przy tym kolorze, bo on jest taki naprawdę bardzo fajny. Ten kolor jest to brąz, ale w chłodnych od, w chłodnych odcieniach, z takim szarym właśnie podtonem. Jest naprawdę bardzo fajny. Przeczytam Wam mniej więcej, co to jest napisane. Tak, wosk do brwi w kredce. Podkreśl piękno swoich oczu. Doskonały produkt, by precyzyjnie zaznaczyć kształt brwi. Cienki sztyft pozwala dokładnie je skorygować i wymodelować. Woskowa formuła optycznie uzupełnia ubytki. Um, delikatny odcień sprawia, że brwi są wyraźnie podkreślone, ale zachowują naturalny wygląd. I to jest prawda. Są wyraźnie podkreślone, bardzo ładnie można je podkreślić, są naturalne, bardzo fajnie to wygląda, nie są takie przerysowane i mocne, jak ja tego po prostu nie lubię. Wyglądają naprawdę bardzo fajnie, naturalnie i ten kolor jest naprawdę śliczny. Zaraz Wam go pokażę tutaj. Jest to zupełnie inna formuła niż kredek, który do tej pory używałam, ponieważ, ojcie, <laughs> ponieważ używałam zawsze tej kredki do brwi z Kiko, którą bardzo lubię, a to jest po prostu zwykła kredka, dosyć taka twarda. I tutaj mamy odcienie. Czekajcie. O. Ten kolor to jest Kiko w numerze zero cztery, a ten odcień to jest właśnie Bell w numerze zero jeden dla blondynek. Jeśli chodzi o moje odczucia, to kredka z Kiko jest cieplejsza. Natomiast na brwiach ona i tak, i tak wygląda bardzo fajnie i chłodno. Ja ją po prostu uwielbiam, dobrze o tym wiecie, bo zawsze o niej mówię. A ta z Bell jest to brązik jeszcze bardziej chłodny, czyli no po prostu idealny dla blondyneczek. Więc dobrze, kochani, teraz przedstawiam Wam ją na brwiach. Zarysuję swoje brwi i zobaczycie, jak to wygląda. Ja nie lubię mocno podkreślać brwi, więc moje zaznaczenie będzie takie bardzo naturalne.
Hmm? No i spójrzcie, tutaj mam właśnie tą kredkę na brwiach. Nie mam jej jeszcze roztartej ani nic i to na razie wygląda w ten sposób. Więc możecie zobaczyć, jaka jest różnica pomiędzy tą brwią a moją brwią naturalną. I jak ten kolor wygląda przede wszystkim. Aplikacja jest jak marzenie, jest szybciuteńka, bardzo fajnie się nakłada. Naprawdę jest super, a jeśli chodzi o utrzymywanie się, ja naprawdę nie narzekam. Ona mi się trzyma cały dzień i ten wosk powoduje to, że te brwi są po prostu w jednym miejscu przez cały czas. One się tak jakby nie ruszają, ale nie są też posklejane, wyglądają naprawdę super, bardzo naturalnie, a bardzo fajnie moim zdaniem. Dobrze, teraz zrobię sobie drugą. I ja sobie teraz ją pięknie wyczeszę. Dobrze, więc kochani, tak się prezentują moje brwi, właśnie uzupełnione tą kredeczką. Dajcie znać, czy się Wam efekt podoba, bo mi bardzo. To, dlaczego jeszcze lubię tą kredkę, jest fakt, że ona jest właśnie w formie woskowej, czyli ona utrzymuje dodatkowo te brwi w jednym stanie przez cały dzień, nic się u niej nie rusza. Można bardzo łatwo, szybciutko zresztą wyrysować właśnie kształt brwi i on jest taki naturalny, ten kolor jest po prostu super, ja go po prostu uwielbiam. W ten dzień, co kupowała się tą kredeczkę, była tylko na półce jedna, jedyna sztuka, w ogóle jest chyba kilka odcieni, chyba cztery czy, czy trzy odcienie są, już nie pamiętam dokładnie. A ta dla blondynek była tylko jedna, jedyna, więc wszystkie były <laughs> wykupione. Dobra, no i to wszystko. Dajcie znać, jak się u Was sprawdza, jeżeli ją macie. Jeśli po mojej recenzji któraś z Was pobiegnie do Biedronki i ją kupi, a bardzo zachęcam, bo naprawdę jest super i jest warta swojej ceny, to dajcie koniecznie znać później, jak się u Was sprawdzi. No i dobrze, dziękuję Wam za uwagę, pozdrawiam Was serdecznie i do następnego. Pa!